Do tragicznego zdarzenia doszło w Odolanowie w zakładzie jednej z firm przy ulicy Poznańskiej. Ponad 60-letni mężczyzna został przygnieciony przez maszynę w hali produkcyjnej.
Policjanci z Ostrowa Wielkopolskiego zostali powiadomieni o śmiertelnym wypadku przy pracy na terenie jednej z firm powiatu ostrowskiego. Na miejsce natychmiast pojechali policjanci, funkcjonariusze zabezpieczyli miejsce wypadku i podjęli czynności wyjaśniające okoliczności zdarzenia. Funkcjonariusze, którzy pracowali na miejscu, wstępnie ustalili, że do zdarzenia najprawdopodobniej doszło podczas przestawiania maszyny. Niestety w wyniku jej przewrócenia doszło do przygniecenia mężczyzny. W wyniku poniesionych obrażeń 63-letni mężczyzna zmarł na miejscu. Policjanci będący na miejscu pracowali pod nadzorem prokuratora. Oczywiście zostały wykonane oględziny miejsca zdarzenia z udziałem technika kryminalistyki. O zdarzeniu też została powiadomiona Państwowa Inspekcja Pracy.
Policja pod nadzorem prokuratora wyjaśnia okoliczności tego zdarzenia. Sprawdza, czy zawiodła maszyna, czy wypadek był spowodowany nieostrożnością pracownika.